W tym filmiku zajmuję się analizą jednego zadania z egzaminu gimnazjalnego z języka angielskiego na poziomie podstawowym z kwietnia 2013 roku. Tym zadaniem jest zadanie szóste. My skupimy się w tym filmiku na zadaniu 6.2. Natomiast polecenie do zadania szóstego brzmi: dla każdej z opisanych sytuacji wybierz właściwą reakcję. Zakreśl literę A, B albo C. Jak poprosisz koleżankę o coś do picia? Przypominam i przypominać będę cały czas, by czytać ze zrozumieniem, uważnie, bardzo starannie treść polecenia. Czyli jak poprosisz koleżankę o coś do picia? I mamy trzy do wyboru, trzy różne pytania. Can I give you something to drink? Could I have something to drink? Would you like something to drink? Oczywiście widzimy, że końcówka something to drink, something to drink, something to drink, znak zapytania, znak zapytania, znak zapytania jest tak samo. Więc gdzieś tutaj na samym początku musimy się skupić tutaj na początku, aby znaleźć prawidłową odpowiedź. Oczywiście te osoby, które znają język angielski, to będą wiedziały bardzo szybko, odnajdą prawidłową odpowiedź, zakreślą ją i skupią się na kolejnym zdaniu, na kolejnym zadaniu. Natomiast osoby, które niezbyt przygotowywały się do egzaminu gimnazjalnego, będą miały tutaj spore szanse na wybranie nieprawidłowej odpowiedzi. No, są bardzo tutaj takie podchwytliwe. No spójrzmy. Jak poprosisz koleżankę o coś do picia? Can I give you something to drink? Could I have something to drink? Would you like something to drink? Tak naprawdę wszystkie z nich są bardzo podobne. Oczywiście mówię tutaj z perspektywy osoby, która dosyć słabo przygotowywała się do egzaminu tutaj gimnazjalnego z języka angielskiego. Więc tutaj może paść ze strony takiej osoby strzał albo A, albo B, albo C. No, osoba, która chciałaby spędzić troszeczkę więcej czasu na przeanalizowaniu tego, no to może myśleć, can I give you something to drink? Jak poprosisz koleżankę o coś do picia? Poprosisz tutaj give you something? Can I give you something? Raczej może chyba to pierwsze by pasowało. Could I have something to drink? To chyba coś could I? Czy ja mógłbym coś? Nie, to chyba nie. B. C. Would you like something to drink?
Poprosisz, would you, ty poprosisz, you to ty, może C będzie poprawne, ale proszę zwrócić uwagę, że ja tutaj tak troszeczkę ironizuję, ale dużo osób nie czyta uważnie pytań i mówi, jak poprosisz koleżankę o coś do picia. Poprosisz to jest druga osoba liczby pojedynczej, ty poprosisz, więc ktoś może zasugerować się tym słowem poprosisz, że chodzi tutaj o ty, że ty poprosisz koleżankę o coś do picia i zasugeruje się tym słowem you, które tylko występuje w tym trzecim zdaniu. I to zdanie może zostać zakreślone. Oczywiście jest to zdanie błędne. Dlatego podkreślam cały czas, by bardzo uważnie czytać polecenia. Jak poprosić koleżankę o coś do picia? To znaczy, że ty chcesz się czegoś napić, prawda? Oczywiście, aby dobrze tutaj odpowiedzieć, no trzeba dobrze przetłumaczyć te trzy zdania. Can I give you something to drink? Something to drink, something to drink, something to drink oznacza coś do picia, prawda? Coś do picia. Can I? Czy mogę? To jest inwersja. Tak się tworzy zdania pytające z użyciem czasownika specjalnego can, o czym też możecie więcej przeczytać w budowie czasu present simple na moim portalu angielski.waszanauka.pl. Więc mamy tutaj inwersję. Can I, czy ja mogę, give you, dać tobie, something to drink. Czy mogę dać ci coś do picia? Czy to jest prawidłowa odpowiedź? Spójrzmy jeszcze raz na polecenie. Jak poprosisz koleżankę o coś do picia? To ty prosisz ją o coś, bo tobie się chce pić. I ty prosisz ją o coś do picia, ponieważ tobie się chce pić. A w tym przypadku mamy, czy ja mogę dać tobie coś do picia? Więc to pytanie sugeruje, że nie tobie się chce pić, ale komuś, komu chcesz dać coś do picia, prawda? Więc ta odpowiedź nie jest odpowiedzią prawidłową. Odpowiedź B. Could I have something to drink? Could I to jest oczywiście też inwersja, I could, could I, czyli takie pytanie grzecznościowe. Czy mógłbym, could I, have something to drink? Mieć coś do picia. To jest dosłownie przetłumaczone zdanie. Oczywiście to tłumaczymy, czy mógłbym się czegoś napić. Czy mógłbym się czegoś napić? O, i to zdanie jest najprawdopodobniej będzie odpowiedzią prawidłową. Would you like something to drink? Jest bardzo podobnym pytaniem do pytania pierwszego. Would you like something to drink? Czy chciałbyś coś do picia? Więc znowu, nie tobie się chce pić, ale pytasz kogoś, komu się najprawdopodobniej pić chce. Więc dlatego jest to też analogiczna sytuacja jak w przypadku pierwszego zdania. Dlatego też pytanie B, could I have something to drink, jest pytaniem i odpowiedzią prawidłową w tym zadaniu 6.2.